Cześć, tu Kasia i Ewelina z kanału Bez Presji.
Dzisiaj zapraszamy Was na ekspresowe racuchy z jabłkiem. Ja mam z racuchami tak, że jak mam chęć na racuchy, to chcę je zjeść natychmiast.
Teraz.
Natychmiast, po prostu nie chce mi się czekać na te drożdżowe, chociaż szanuję je z całego serca, ale tam czas oczekiwania to jest, nie wiem, czterdzieści minut, aż to ciasto sobie podrośnie. No ja nie mam czasami tyle cierpliwości, niestety, dlatego mamy dla Was przepis na coś ekspresowego, z proszkiem do pieczenia, zgodnie z filozofią bez presji.
Mhm. I z kefirem.
Zapraszamy.
Ruszamy z naszymi bardzo prostymi, szybkimi racuchami na chętkę na coś słodkiego. Potrzebujemy do tego mąki, oczywiście, bo to ciasto. Dokładne proporcje znajdziecie pod filmem. Do mąki dosypujemy proszek do pieczenia.
A ja w tym czasie oddzielę sobie białka od żółtka, bo ubijemy sobie pianę, przez to te racuchy będą takie bardziej puszyste.
Tak. Można by oczywiście zrobić, jak to standardowo w takich przepisach, że najpierw sobie zmieszajmy suche, potem sobie zmieszajmy mokre, potem zmieszajmy razem, ale nie, my sobie po prostu dajemy suche do miski, dolejemy, włożymy tu jajeczko, wymieszamy elegancko i będzie super. Kefirek dolewamy, tutaj mamy taki pięćset gramów, to będzie niecały, ale dokładnie już gramaturowo rozpiszemy to pod filmem. No tak wiecie, bez presji, trochę mniej, trochę więcej, zobaczymy, wymieszamy, zobaczymy. I do tego żółteczka, to daj mi od razu tutaj. O, cyk. No i teraz ja najlepiej jak potrafię wymieszam te składniki, a Ewelina ubije perfekcyjnie białko, no i będziemy łączyć. Tutaj mam zmieszane już, e, wydaje mi się, że bardzo dobrze zmieszane składniki na ciasto. Białko się ubija, to musi być chwila przerwy, bo nie byłoby mnie słychać. No i będą racuszki z jabłkami klasycznie, więc obiorę jabłka i pokroję w taką średnią kostkę.
Białko mamy ubite na sztywną pianę i teraz wymieszam je sobie bardzo delikatnie z ciastem na racuchy.
A no i jeszcze taka uwaga, że do tego ciasta, jak lubicie bardzo słodkie, to można dodać, no nie wiem, łyżkę, ile tam chcecie cukru. My nie dodajemy, bo jabłuszka są bardzo słodkie i będziemy to posypywać, posypywać jeszcze cukrem pudrem, więc no stwierdziłyśmy, że to nie ma sensu tam jeszcze dosypywać, ale jak ktoś chce i lubi jeszcze bardziej słodkie, no to sobie dosypcie. A mnie się w ogóle, nie wiem, robiło się u Ciebie coś takiego w domu?
Nie.
Bo mnie się totalnie to kojarzy z takim leniwym popołudniem w niedzielę. Nie wiem, jak to wyglądało u Was, ale u mnie niedziela w moim rodzinnym domu to zawsze było tak. Obiad o czternastej przy familiadzie, potem Złotopolscy, szansa na sukces i na dobre i na złe.
Tak, tak.
I wszyscy się pokładali po kanapach i gdzie tylko mogli. I mama właśnie bardzo często robiła takie, to u nas się nazywało jabłka w cieście, bo moja mama nie kroiła tego tak drobno, tylko takie większe cząstki właśnie w takim cieście maczała i to z cukrem pudrem.
No.
To jest totalnie smak mojego dzieciństwa, właśnie takich nie, leniwych niedziel w dzieciństwie.
Piękne wspomnienie, naprawdę.
Piękne. Uwielbiam taką sielankę. I ta familiada, no brzmi po prostu sielsko.
I ci złotopolscy!
Złotopolscy. Zobaczcie, jak pięknie to ciasto się nam powietrzyło od tego białka. Warto chwilę czasu poświęcić, żeby ubić jednak to białko osobno. I to w ogóle jest rada do wielu rzeczy. Jak się smaży omlety, to jak chcecie uzyskać taki bardziej puchaty, naturalny efekt, to warto to białko sobie ubić i połączyć z masą, bo to naprawdę mega napowietrza, tak spuchaca, nie ma takiego słowa, ale wiecie, o co chodzi.
Ale bez presji, jak używasz takiego, sobie używaj po prostu, wiesz.
Nie, no tak jak używasz sobie, to rób sobie co chcesz, no ale generalnie ja daję taką radę. Nie wiem dlaczego i jakie mam podstawy, żeby tą radę dawać, ale jeśli chcecie mnie słuchać, to wam radzę.
Ale wiesz, skoro okazało się, że jest słowo dnity, to może spuchacać też jest takie słowo.
Może jest.
Na przykład czynić bardziej puchatkowym. Jabłuszko dodajemy i też delikatnie.
Delikatnie.
Ale to jabłuszko jest super, to w ogóle są jabłuszka, y, takie mega eko jabłuszka z sadu, y, z rodzinnego domu Wojtka.
Racuchy, w zasadzie ciasto gotowe, idziemy smażyć do kuchni, bo no niestety w tej pięknej dżungli nie mamy kuchenki, więc lecimy. I racuchy smażymy na oleju rzepakowym i dla podkręcenia smaku dodam też troszkę masła. Masła nigdy za wiele, nic nie zaszkodzi, więc śmiało. Racuchy gotowe, wyglądają super apetycznie.
Pachną jeszcze lepiej.
I teraz, żeby skończyć dzieła, mówi się jakoś inaczej, zwieńczyć dzieła czy coś tam, kończę cukrem pudrem, je posypię, to zawsze jest sztosik.
No kończ pani.
No zobaczcie, idealne na jesień, na te szare dni czy wieczory, śniadania, kolacje, a nawet na obiad, co tam szkodzi.
Ale taki podwieczorek, zaczyna się ten wieczór, właściwie nie wiesz, co ze sobą zrobić.
Polecamy na zawsze.
Zrób sobie racuchy.
Mhm.
Piękne, piękne, cudne.
Kasia, a co na naszym kanale jeszcze mamy takiego deserowego na szybko?
Deserowego i bardzo jesiennego na szybko mamy y, czekoladowy mus z dyni. Za chwilę sezon na dynię i to jest super sztos.
Mm.
Bardzo szybki, no zobaczcie sobie, jak jeszcze nie znacie, to sobie sprawdźcie. Będzie tu albo w opisie, albo i tu, i tu. I co jeszcze mamy szybkiego? Takiego bardzo szybkiego, co daje absolutnie szczęście, to jest drożdżowiec.
Drożdżowiec.
Nie jest może aż taki szybki, bo trzeba czekać, ale rano wstajemy, wsypiemy warstwy, wracamy z pracy i już wieczorkiem sobie jemy gorącego drożdżowca.
Smacznego!
Ależ pięknie by to wygląda.
Ja to jestem łasa, ja to jestem łasa na komplementy, to możesz tak mówić.
Tak nam mów. Ja, ja też.
Mów mi tak jeszcze.